Widzimy, że ekipa ENCE rozpoczyna po stronie atakującej, ale to wcale nie musi być jakiś problem, to wcale nie musi być jakiś minus dla tej piątki. Na pewno będziemy bardzo mocno trzymali kciuki, ale teraz już popatrzmy na rundę pistoletową, ponieważ ENCE rozpoczyna bardzo ostro. Dycha z pierwszą eliminacją, snappi także dokłada coś od siebie, tu jeszcze Dexter był pod drabiną. Polak akurat nie miał o tym pojęcia, ale i tak jest nieźle. To jest przecież mnóstwo czasu dla ENCE. To jest przewaga czterech na trzech i do tego Dexter, który prawdopodobnie już za kilka sekund będzie musiał pożegnać się ze swoim życiem, chociaż snappi nie będzie ryzykował. Widzi, że i tak koledzy są już na pozycji. I teraz pytanie, ile Duńczyk wyciągnie, domykając to od strony pochylni.
On teraz też niczego nie musi wyciągać, on teraz powinien tworzyć presję po to, by opóźnić cały ten retake. Raz na jakiś czas się pokazuje, po to właśnie, by skupić uwagę rywala na sobie. No ale jednak MOUZ odpuszcza z nim wymianę po to, by przechodzić do odbijania B. Chociaż nie, to jest już sejwowanie! Właśnie ta akcja Snapiego pomaga w tym momencie, jeżeli chodzi o samo wygranie rundy. No dość specyficzna sytuacja, by nawet do tej ostatecznej wymiany nam tutaj nie dochodziło.
Z M cztery, chociaż zobaczmy, że ten już bardzo mocno oberwał. Tylko dwadzieścia dwa H P na koncie zawodnika MOUZ, no ale teraz też ENCE nie ma aż tak dobrego początku jak w tej rundzie poprzedniej. No teraz ten początek jest wręcz tragiczny dla zespołu atakującego. I jeszcze Snax!
Ojej!
Ajajajajaj! No nie chcieliśmy widzieć takiego obrazka. Sytuacja jeden na pięć. Dycha indywidualnie. Jeszcze podłożona bomba, ale to się nie może udać. To nie ma prawa się udać. Wielkie brawa dla MOUZ. Przychodzi czas na tego kolejnego fulla. ENCE z karabinami, dwa Galile, trzy kałasznikowe i faktycznie chyba będzie odpuszczenie pochylni, ale co z tego, skoro i tak Hades nie ma prawa wejść drzwiami. Tutaj bardzo dobry granat od Bymasa, jeszcze próba od Madena i temu się udało zgarnąć eliminację. Więc wentylacja już przejęta, ale na dolnym bombsite czeka Torsi, chociaż Snax spodziewał się tego zagrania i popatrzmy, że w tym momencie ENCE już właściwie spokojnie może przyjmować dolny B S. Dycha jeszcze słyszał ten skok Dextera i właśnie o tym zawodniku mówiłeś, że na Dextera trzeba w tym spotkaniu uważać. Dycha plecami, Dexter łapie fraga, ale to jest dwóch na dwóch, to jest cały czas szansa dla ENCE, chociaż snappi daleko, no tutaj bardzo ważna wymiana z Bymasem. Bymas jednak ma ten lepszy timing, chociaż nie no, snappi zdążył jeszcze się schować. I teraz dwójkowo, Bymas i Frozen. Bymas tylko obija rywala, więc tutaj snappi cały czas ma zadanie do wykonania. A czas ucieka. Zobaczmy, że tego czasu jest naprawdę bardzo mało. Nie ma Bymasa i za chwilę chyba też nie będzie Frozena. Chociaż nie, ten jeszcze zgarnia eliminację. Do tej pory sześć zero, ale nie widać Smoka. Wychyla się snappi, ale Frozen już nie będzie miał czasu.
On tutaj czeka przy tych długich drzwiach, ale jeżeli chodzi o ENCE, przerzucenie tych granatów, no chyba oznacza po prostu to, że jakaś taka zmyłka będzie bliżej tych długich drzwi, po to, by wejść sobie od krótkich.
Chyba że na...
Tak to chyba chce ekipa ENCE rozwiązać. I zobacz, mamy wyjście prawie że bez niczego. Mamy Dextera, którego mijanka jest bardzo nieprzyjemna. W ogóle dwójka graczy, która stała bliżej tego bombsite'u B. Także tutaj, no Snax wręcz musi to ratować, chociaż też widzimy, że czeka jeszcze na Snapiego, aby ten dał ze swojej strony troszkę więcej, ale też MOUZ, ależ oni są cierpliwi. Spodziewają się, że tutaj ENCE jeszcze będzie chciało dość mocno pokombinować. No a Snax niestety jest bezbronny w tym starciu, także Snapiemu pozostaje chyba zachowanie Galila, ewentualnie próba podniesienia lepszej broni i dopiero zachowanie jej, bo chyba akcja, bo full control tutaj nie wyjdzie. Pozycja Snapiego doskonale znana, za moment próba rozbrojenia tego ładunku, także no brawa dla MOUZ, tutaj wszystko tak naprawdę
Chyba gładko, ale jednak no, nikt tutaj tak na dobrą sprawę nie może odskoczyć i nie może zdominować swojego przeciwnika i w sumie to dobrze dla nas, dla widowiska, że mamy taki mecz otwarcia tego turnieju, że to spotkanie jest do tej już po Klątwa zadziała od tej dwunastej rundy, bo tak nagle zrobiło się siedem cztery dla zawodników ENCE. No i proszę bardzo, Dexter z tą pierwszą eliminacją, chociaż jeszcze Bymas będzie polował na Madena, ten przeskakiwał sobie z nożem. No i tutaj sporo szczęścia miał zawodnik ENCE. Widzimy tylko dwadzieścia punktów zdrowia, ale to może nie wystarczyć, a jednak Maden oddaje te strzały prosto w głowę rywala, ale to jeszcze nie jest koniec. Teraz MOUZ na pewno zabierze się za odbijanie tego bombsite'u. Dycha zdaje sobie sprawę, że od pleców od Feniksa za chwilę będzie podchodził jeden z rywali. Natomiast Torsi jeszcze czeka. No tam może ten timing będzie po jego stronie. Dokładnie tak. Maden obrywa, ale jest rewanż od Hadesa i teraz Hades, kolejny celny strzał. Hades po raz trzeci i o to właśnie chodzi.
Wciąż jest pięć.
Zawodnikiem, na którego gracze ENCE będą musieli uważać. No ale też nie mamy aż tak dużo tych wejść od pochylni. Teraz znowu rush na bombsite górny. Maden z pierwszym trafieniem, Frozen jednak się rewanżuje do tego J D C, ale to Torsi daje o sobie znać. I niestety dla ENCE, ale tym razem tak kolorowo nie jest. Już zgubiony ładunek, już rotacja Dextera na gniazdo. Chociaż to nie koniec, może właśnie będzie kolejny clutch, może teraz duet Polaków sobie poradzi w tej sytuacji dwóch na czterech. Hades dobrze rozpoczyna, ale od razu rewanż od J D C. I wszystko w rękach Dychy. Ma mnóstwo czasu, jeszcze ponad minutę. J D C na ziemi, Frozen nie wychyla, ale Torsi jest celowany i to właśnie Sniper MOUZ kończy nam tę rundę.
się przeciwnik, no Snax jednak nie chce się rewanżować tyle co podszedł sobie na blisko, no ale tutaj jakaś jest kontynuacja planu podejścia pod bombsite'a.
Na razie dorzucony palak, ale zobaczmy, jak dobrze wcelowany jest Bymas, chociaż właśnie leci koktajl. Od razu zmiana pozycji, ale ten nie spodziewa się tego, że Snax jest za wentylacją. No to jest strefa Snaxa. Jak nie w wentylacji w środku, to właśnie gdzieś obok. Harris teraz też sprytnie, Snax, no tu jeszcze J D C zdążył zgarnąć fraga, ale tam na dole czeka jeden z rywali i niestety dla ENCE, ale tutaj znowu są problemy. Snax już tylko pięć punktów zdrowia.
Dwóch na jednego, ładunek jednak jest na plecach Polaka. No i może to będzie ta runda, może to będzie ta akcja, gdzie i Snax pokaże, na co go stać. Do tej pory trzy trafienia w tej rundzie, no ale nie będzie kolejnego. Być może jeszcze będzie musiało się trochę postarać, aby ten mecz faktycznie wygrać, ale teraz powinno być o tyle łatwiej, bo jednak ta defensywa ENCE powinna stać na bardzo wysokim poziomie. No zobaczymy, jak będzie ze Snaxem, bo ten nie gra źle, chociaż ma swoje problemy i teraz w rundzie pistoletowej to zawodnicy MOUZ już z przewagą pięciu na dwóch. Podłożona bomba, dycha jeszcze próbował, ale nie. No nie tędy droga, niestety. Wygląda na to, że ENCE też będzie musiało przegrać swoją pistoletówkę po stronie defensywnej.
Ale też im życzę tego, by wygrali z Forsa.
Właśnie, że MOUZ.
I jeszcze nie straciło punktu zdrowia, a minęło już prawie połowa czasu rundy i udało się przejąć znaczącą część kontroli mapy.
Ale Hades, bardzo ładny strzał. No może gdyby koledzy dokładali również takie pestki, to ENCE faktycznie odpowiedziałoby, tak jak mówiłeś o pierwszej połówce. Wtedy oczywiście odpowiedź od MOUZ. No zrobili to bez straty zawodnika. Ale trzeba też tutaj właśnie zaznaczyć ten spokój, jaki MOUZ prezentuje. Na razie widać tę ostrożną, powolną grę. Zobaczymy, co będzie dalej, bo jednak ENCE miało mnóstwo takich szybkich podejść. No i proszę, snappi także pokazuje się z dobrej strony. Maden na posterunku, ten jednak ma ogromne problemy, no tutaj powinien był zdobyć fraga. I niestety, ale teraz już tak kolorowo dla ENCE nie jest, chociaż snappi jeszcze łapie Dextera. No bomba jednak momentalnie podniesiona. No i zobaczmy, czy Hades ze Snappim będą w stanie odbić ten B S. Snappi daje o sobie znać, ale tam dobrze wcelowany Torsi i teraz wszystko w rękach Polaka. Hades po raz kolejny w tej rundzie i od razu podniesiony kałach, ale ten nie miał pojęcia, gdzie szukać ostatniego rywala.
Udało się z niej zrobić jakiś fajny użytek, szczególnie że po drugiej stronie no też są dwa A K, także sytuacja pod kątem broni długiej wydaje się być w miarę wyrównana, ale MOUZ robi to samo co wcześniej, ENCE wychodzi bez niczego, Snax na to wszystko był gotowy do pewnego momentu i Hades też co nieco od siebie dorzuca, no ale tutaj widzimy, że MOUZ zaczyna coraz lepiej się rozstawiać.
Zupełnie.
Oj Hades, jest jeszcze eliminacja, no gdzie jest domknięcie od kurnika? Frozen w ogóle bokiem ustawiony, ale Hades miał tylko jedną pestkę, ale szkoda tej sytuacji, no ale jednak MOUZ ma swoje problemy i to ENCE jeszcze może wykorzystać.
No już widziałem tego kolejnego fraga dla Hadesa i myślę, że sam Polak też może żałować, że nie wykorzystał tej pozycji. Powiedziałeś o tej jednej pestce, ale wiemy, że ona właśnie wystarcza, żeby trafić rywala w głowę, żeby od razu zgarnąć fraga. No ale z tym diglem różnie bywa. Ten deagle czasami taki właśnie jest.
W każdym razie wciąż przewaga po stronie ENCE, trzech na dwóch. No myślę, że robi się gorąco w takich rundach, bo ENCE czuje, że powinno to wykończyć. W tej poprzedniej się to nie udało, ale może teraz, bo już przy górnym bombsite są zawodnicy MOUZ. To będzie próba ataku od gniazda, ale Harry teraz niewiele widzi, chociaż snappi wcześniej zgarnia eliminację i ostatecznie. Możliwe, że będziemy oglądali jakiś powrót MOUZ, bo oczywiście wynik no, nie jest dla nich zbyt korzystny, ale przecież MOUZ no to zespół, który potrafi też zaskoczyć, który też potrafi dobrze rozgrywać rundy i może to właśnie będzie ta obecna. ENCE chciało zagrać odważnie, widzieliśmy to skrócenie pozycji, ale no to na razie zbyt dobrze nie działa. Teraz jednak full auto Snapiego i już myślałem, że to będą dwa szybkie fragi, ale nic z tych rzeczy, niewiele zabrakło, no ale Dexter to jest ta moc, którą pokazuje od samego początku tego spotkania i właśnie pokazuje to w okolicy pochylni. Teraz dziewięć punktów zdrowia. Myślę, że może snappi mówić o ogromnym pechu, bo naprawdę to mogły być dwie eliminacje i zupełnie inaczej by ta sytuacja wyglądała teraz. A Dycha miał już kilka takich e, rund w tym spotkaniu. No wtedy akurat nie udało się wygrać. Raz clutch bodajże jeden na pięciu i chyba raz jeden na trzech. No nie były to łatwe momenty, ale może teraz jeden na dwóch, gdzie właśnie Dexter jest mocno poobijany. No cały czas trzymamy kciuki, cały czas szansa dla Polaka na to, żeby to wygrać. Ale też nie bardzo ma pojęcie, gdzie MOUZ może zaatakować. Ci widzimy, że kombinują raz gdzieś na gnieździe, raz wydawać by się mogło, że zejdą na dół, że pójdą pochylnią. No ale teraz już wszystko jest jasne dla Polaka. Frozen odwrócony, to będzie szansa dla Dychy. Dexter na ziemi, no i teraz jeden na jednego. Ale Dycha jeszcze sprawdził przybudówkę, trzeba by na pewno dobrze, no Frozen od gniazda, ale ten wychyla i Dycha sobie z tym radzi. Bardzo ładnie ograł to wszystko Polak, bomba rozbrojona i mamy czternasty punkt dla zespołu N.
Jednego z rywali.
Więc dobry start od ekipy atakującej. No i widzimy, że przy dolnym bombsite tym razem nie ma defensywy, gdzie oczywiście snappi w tej poprzedniej rundzie pilnował rampy. No tutaj Snax z rotacją i sam snappi też już próbuje podejść od rampy, więc może zdąży pomóc koledze. No ale nie, snappi trafiony i teraz wydaje się, że będzie wszystko w rękach Snaxa, chociaż tam jeszcze Harris od rampy. No Snax akurat próbuje skanować, ale też sprytnie Dexter w smoku, mimo wszystko Snax go odnalazł i cały czas nadzieja dla ENCE, teraz na raty, ale J D C popełnia błąd. Harris i Snax cały czas walczą o tę rundę. Daleko, bo gdzieś na górze jeden z rywali, teraz Hades zdaje sobie sprawę, że rywal może być przy drzwiach, no ta bomba była rozbrajana, ale jednak strzał Polaka niecelny i Snax jeszcze próbuje, ale Frozen był już tam, gdzie być powinien.
To mieliśmy, więc
Mieliśmy także w poprzedniej rundzie na dolnym bombsite, teraz J D C tylko obija Polaka. Mimo że zaczyna oddawać te strzały jako pierwszy, no to brakuje tej jednej pestki, może tych dwóch pestek więcej. W każdym razie Dycha już daje o sobie znać.
I to przewaga pięciu na dwóch. No chyba trzeba to kończyć. Chyba już nie ma co tutaj mówić o szansach, czy ogromnych szansach Dextera i Bymasa, bo oczywiście te zawsze są, ale no przy takiej pewnej grze to się nie może udać. Dycha nawet swojej pozycji nie zmienił. Kolejny zdobyty frag i zobaczmy, że Polak ma ochotę na wykończenie, na postawienie kropki nad i. Chociaż teraz zeskoczył, ale i tak wszyscy wiedzą, gdzie szukać Bymasa. Przewaga pięciu na jednego. Jeszcze dorzucony jakiś granat błyskowy, ale właśnie ENCE jakoś się bardzo nie podpala. Podchodzą, ale nie za wszelką cenę. Maden pali Bymasa i to jest koniec tego meczu, a więc jednak ENCE.